27. kolejka pierwszej ligi koszykarzy. Hala przy Grunwaldzkiej w Toruniu. Witamy serdecznie. Hala wypełniona po brzegi, bo to mecz wyjątkowy, mecz derbowy. Stroje czarno-czerwone. Franz Astoria Bydgoszcz, drużyna gospodarzy, czyli Polski Cukier Siden Toruń, w zasadzie tradycyjnie na biało. Jesteśmy na początku drugiej części spotkania. Jest 53-35. Porażka dosyć zaskakująca w pierwszym spotkaniu toruńskiej drużyny w Bydgoszczy. 90-101 w pierwszym, czyli w pierwszej rundzie sezonu zasadniczego. To oczywiście końcówka rundy drugiej, już niebawem play-offy. Siden pod wodzą trenera Grzegorza Sowińskiego. Na razie dwa mecze i dwa zwycięstwa. Od razu większa wiara, od razu więcej kibiców. No i oczywiście jeśli przyjeżdża ekipa z Bydgoszczy, no to wiadomo było, że trzeba będzie tutaj dostawić za tablicę koszów w hali przy Grunwaldzkiej dodatkowe krzesełka dla kibiców, którzy przyjdą oglądać to spotkanie. 8 punktów zdobytych już przez drużynę Astorii Bydgoszcz, a tutaj bardzo sprawnie zachował się w tym kontrataku Piotr Śmigielski, który na koncie ma już 17 punktów. To jest wyraźnie najlepszy dorobek w toruńskim zespole, no ale też w tej trzeciej kwarcie bardzo mocno rozstrzelał się Paweł Lewandowski. Piotr Robak z piątką i uzupełnia ten skład z szesnastką Wojciech Fraś. Dwa punkty kolejne zdobyte przez toruński zespół, konkretnie Adama Lisewskiego. Siden powiększa przewagę jednak nad Astorią mimo dobrego początku bydgoskiego zespołu. Tej trzeciej kwarty jest 61-46 i trener Jarosław Zawadka prosi o przerwę. Na parkiecie także po raz pierwszy w trzeciej kwarcie Wojciech Barycz. Przypomnijmy, ostatni nabytek toruńskiego Sidenu. No i do niego, podobnie jak wcześniej piłka do Adama Lisewskiego, tak teraz do Wojciecha Barycza. No i olbrzymia przewaga wzrostu czy Lisewskiego, czy Barycza pozwala tutaj zdobywać pewne punkty spod kosza. No w zasadzie bezproblemowo. 16 punktów Adama Lisewskiego. No i Wojciech Barycz. Jeszcze raz, proszę bardzo, tu jest no prawie pół głowy różnicy nad najwyższym koszykarzem Astorii Bydgoszcz i Barycz jeszcze z wyskoku. Reszta mogła tylko gdzieś tam pomachać rękami, ale dużo nad Rękoma rywali Wojciech Barycz i pewne punkty, a teraz Bartosz Bochno. Bochno sfaulowany. Siden nowy, z pewnością lepszy. Udało się to potwierdzić w kolejnym spotkaniu wyjazdowym ze Spójnią Stargard Szczeciński. 64-57 są punkty. 74-54 w meczu z Astorią. No a wracając do poprzedniej kolejki, siedmiopunktowe zwycięstwo, bardzo ważne w Stargardzie Szczecińskim. Ciekawa sektorówka z godłem Astorii w hali popularnego spożywczaka w Toruniu, 76-59. A tutaj proszę bardzo, zryw bydgoskiego zespołu i zrobiło się z 22 14 punktów przewagi Sidenu, jest 76-62. Podenerwowany trener Grzegorz Sowiński. Siden na pewno musi walczyć, a przede wszystkim dbać o tę jakość, którą pokazywał w tych właśnie ostatnich spotkaniach. Łącznie z tym, rzecz jasna, z Astorią Bydgoszcz przed własną publicznością 91-77. Jeszcze Bartosz Królikowski faulowany na 4 sekundy przed końcem meczu. Bardzo duży ścisk w tabeli pierwszej ligi przed tą kolejką. Drugi punkt Królikowskiego, 92 toruńskiego Sidenu. Więc tutaj każde zwycięstwo, każda porażka może na miejscach 7-10 sporo namieszać. 92-77, taki rezultat tego spotkania derbowego. Siden wygrywa w ostatniej kwarcie, zdobywając 20 punktów. Na koncie bydgoskiej Astorii punktów 25, a więc ostatnią goście wygrali, ale trzy poprzednie gospodarze 24-15, 27-20 i 21-17. Ostatnia 25-20 i cały mecz dla Sidenu 92-77. Najwięcej punktów po 18 Piotr Śmigielski i Adam Lisewski oraz po 16 Jacek Jarecki oraz Wojciech Barycz dla bydgoskiej Astorii. Tutaj wyraźnie 24 punkty najwięcej.